Zastanawiasz się, czy kosmetyki wysokopółkowe się opłacają? Moja odpowiedź brzmi tak. Na potwierdzenie, właśnie kończy mi się puder, który wystarczy mi jeszcze na jakieś dwa makijaże i kupiłam go, czekajcie, bo sprawdziłam, w połowie marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zużyłam go zatem w jakieś dziewięć miesięcy, a naprawdę cały czas go używałam. Dla porównania, dałam za niego jakieś sto sześćdziesiąt złotych, bo wyłapałam go chyba na promocji. Za ten, który również bardzo lubię, tylko on daje zupełnie inny efekt, więc to, to nie są zamienniki. Za ten dałam czterdzieści złotych. No i teraz sobie porównajmy. Tu mamy trzy i pół grama, natomiast tu mamy dwadzieścia gram. Puder drogeryjny, puder z Sephory. I jak myślicie, który się bardziej opłaca? No ten kupowałam co jakieś dwa miesiące. Ten natomiast wystarczył mi na aż dziewięć miesięcy. Niejednokrotnie łapię się na tym, że gramatura produktów w drogeriach jest o wiele mniejsza, w związku z tym ceny są niższe. Jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, mianowicie wydajność tych produktów. Róż od Rare Beauty obecnie mi się kończy, jednak nie jestem w stanie sprawdzić, kiedy go kupiłam. Na pewno musiało się to wydarzyć około stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, może nawet kilka miesięcy wcześniej. Ja go używałam tak średnio co drugi makijaż, jeżeli miałabym to sobie wyliczyć. Oczywiście jest to miniaturka, ona ma lekko ponad trzy mililitry. Jeżeli chcecie kupić ten róż od Rare, nigdy nie inwestujcie w tę pełnowymiarową wielkość, ponieważ prędzej znudzi Wam się kolor, niż zużyjecie ten produkt. No i jaki wynik tej analizy? Jak dla mnie produkty wysokopółkowe naprawdę się opłacają.